Miasto Bielsko-Biała realizuje dwa projekty w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, których celem jest czynna ochrona gatunków i siedlisk przyrodniczych oraz ograniczenie antropopresji na obszarach chronionych. W ramach projektów Rewitalizacja miejskich systemów nadbrzeżnych wraz z utworzeniem Centrum Edukacji Ekologicznej w mieście Bielsko-Biała etap pierwszy i drugi powstało czternaście nowych miejsc na mapie miasta. Są to Centrum Edukacji Ekologicznej przy ulicy Grotowej jedenaście oraz tereny zielone, miejsca rekreacji i wypoczynku, a także ścieżki edukacyjne. Prezentujemy osiem wybranych lokalizacji powstałych w ramach pierwszego i drugiego etapu projektu. Altana na Koziej Górze. Zacznijmy od najwyżej położonego miejsca. Na szczycie Koziej Góry w miejscu dawnej altany powstała nowa. Drewniany obiekt wykonano z dbałością o szczegóły oraz w oparciu o zbudowany w tym miejscu w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku pierwowzór. Poświęcono go zasłużonemu dla rozwoju gospodarczego miasta propagatorowi turystyki, burmistrzowi Bielska, doktorowi Karlowi Stefanowi. Altana zawaliła się wiele lat temu i nie została już odbudowana. Do dziś. Odtworzony obiekt nie tylko przypomina historię, ale jest również wzbogaceniem górskiego krajobrazu. Teren rekreacyjny przy dawnej skoczni. W ramach projektu zagospodarowano teren przy dawnej skoczni narciarskiej w Cygańskim Lesie. Miejsce zlokalizowane tuż przy żółtym szlaku prowadzącym na Kozią Górę znów służy rekreacji i wypoczynkowi pieszych i rowerzystów. W cieplejszych okresach sprawdza się jako miejsce biwakowe, ścieżka spacerowa dla mieszkańców i turystów. Zimą jako górka saneczkowa. Powstały tu dwie zadaszone wiaty, ławostoły, kamienne grille, miejsca na ogniska, a także ławki i siedziska. Obszar ten zlokalizowany jest w granicy obszaru Natura dwa tysiące. Część parkowa Cygańskiego Lasu. Część parkowa w Cygańskim Lesie to miejsce znane i chętnie odwiedzane, zarówno przez mieszkańców, jak i turystów. Celem działań rewitalizacyjnych była rozbudowa przestrzeni parkowej przy zachowaniu dotychczasowego układu urbanistycznego, a także poprawa bioróżnorodności tego obszaru, uporządkowanie ruchu pieszego oraz utworzenie stanowisk edukacyjnych w terenie. Przy okazji prac wymieniono oświetlenie i ławki parkowe. Istniejący rów zaadaptowano na tak zwany suchy strumień w formie wypełnionego kamieniami koryta porośniętego trawami i ziołami, pełniącego rolę zbiornika naturalnej retencji wód opadowych. Na całym obszarze parku nasadzono ponad pięćdziesiąt cztery tysiące roślin, łącznie pięćdziesiąt pięć gatunków bylin oraz krzewów. Klasa w krajobrazie przy S P numer dwadzieścia pięć przy ulicy Pocztowej.
Teren obok szkoły podstawowej numer dwadzieścia pięć przy ulicy Pocztowej to nowe mini-centrum edukacyjne. Ogrodzony obszar przeznaczono na prowadzenie zajęć dydaktycznych w formie tak zwanej klasy w krajobrazie. Są tutaj miejsca dla uczniów i nauczyciela, a także elementy zachęcające do edukacyjnych spotkań w plenerze. Zainstalowano tu stację meteorologiczną, deszczomierz oraz szereg tablic edukacyjnych. Nie zabrakło również dekoracyjnych elementów małej architektury, makiety dzika, odlewów tropów zwierząt czy kompozycji drewnianej w formie liści wierzby. Całość dopełniają nasadzenia w formie tak zwanego ogrodu beskidzkiego oraz grządki z przedstawicielami rodzimych gatunków. Rozmieszczono tu liczne budki lęgowe oraz domki dla owadów. Ścieżka na torze saneczkowym w Cygańskim Lesie. Ścieżka edukacyjna biegnąca śladem dawnego toru saneczkowego w Cygańskim Lesie to niewątpliwie jedna z najciekawszych tras prowadzących na Kozią Górę. Jej początek i koniec zaakcentowano sześcienną drewnianą kompozycją przestrzenną z kształtem liścia buku. Element ten powielono także w środku trasy. Wzdłuż całej ścieżki ustawiono tablice edukacyjne informujące między innymi o historii toru saneczkowego oraz Cygańskiego Lasu, a także o ciekawostkach przyrodniczych. Oprócz odnowienia historycznych kamiennych murów dawnego toru, wyremontowano także zniszczony budynek techniczny znajdujący się na jego trasie. Jego dach przekształcono w efektowny taras widokowy, wewnątrz natomiast przewidziano schronienie dla nietoperzy. Wzgórze Trzy Lipki. Kolejne miejsce o charakterze rekreacyjnym i edukacyjnym powstało na terenie wzgórza Trzy Lipki, położonego w północnej części Bielska-Białej. Centralnym obiektem tego miejsca jest ażurowa pergola składająca się z elementów przypominających kształtem liść lipy. Zamocowane tu siedziska umożliwiają prowadzenie terenowych zajęć edukacyjnych. W terenie powstały liczne obiekty małej architektury jak ławki, leżaki, drewniane podesty i stojaki rowerowe. Część podestów wyposażono w lunety umożliwiające obserwację panoramy miasta i górskich krajobrazów. Szereg tablic edukacyjnych, stacja meteorologiczna, rzeźba przedstawiająca panoramę gór w postaci reliefu, domki dla owadów czy ścieżka sensoryczna dopełniają całości. Lasek Batelta. Zupełnie nowe miejsce spotkań oraz wypoczynku zlokalizowano w Lasku Batelta. Do tej pory obszar ten nie był zagospodarowany. Przewidziano tu ścieżkę edukacyjną oraz strefę relaksu. Pierwsza w postaci tak zwanej klasy w krajobrazie powstała z wydzielonego ażurowymi ściankami miejsca dedykowanego prowadzeniu zajęć dydaktycznych w terenie. Strefę relaksu obejmuje zaś altana, ławki, siedziska oraz podesty i stojaki na rowery, a także przestrzenne elementy dekoracyjne z drewna i wikliny. Nie zapomniano przy tym o ścieżce sensorycznej, przegrodach widokowych, tunelach i szałasach z wikliny przeznaczonych na dziecięce zabawy. Pozbawiony barier architektonicznych teren wyposażono dodatkowo w toaletę. W ramach działań przyrodniczych obszar wyposażono w domki dla owadów oraz wykonano nasadzenia w ramach tak zwanego Ogrodu Beskidzkiego.
Las Miejski przy ulicy Łowieckiej. Nowa ścieżka przyrodnicza o charakterze edukacji ekologicznej powstała w samym centrum Wapienicy, w lesie miejskim niedaleko ulicy Łowieckiej. Miejsce zlokalizowane jest w otulinie Parku Krajobrazowego Beskidu Śląskiego. Dla wielu odwiedzających to zupełnie nowy punkt rekreacyjny na mapie miasta. Oznakowana trasa w postaci utwardzonej kruszywem ścieżki i drewnianych kładek przebiega wśród gęstwiny drzew i krzewów w sąsiedztwie tutejszych jarów i zastoin wody. W ramach projektu powstały liczne obiekty małej architektury z wykorzystaniem naturalnych materiałów. Przestrzenne kompozycje i drewniane podesty zachęcają do odpoczynku wśród przyrody. Liczne konstrukcje z wikliny wkomponowane w leśną architekturę to zaproszenie do nieskrępowanej zabawy najmłodszych użytkowników ścieżki. W centralnym miejscu obszaru ulokowano ścieżkę sensoryczną oraz ażurową altanę wyposażoną w liczne siedziska. Dzięki temu obiekt może pełnić rolę klasy w plenerze i miejsca zajęć edukacyjnych.